Cześć, dzień dobry, siema, z tej strony Vena z kolejnym materiałem na kanale z Battlefielda 6. Był już film, jak zbudować swoją własną broń, a teraz przychodzę do was z top 3 broniami na każdą klasę. Jeśli materiał wam się spodoba, to standardowo proszę o łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. Miłego oglądania. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie snajperki. SRK dla mnie to jest snajperka fenomenalna. Mamy tutaj 100 na 100 punktów. Tłumik 20. Lufa wydłużona, dalmierz. Pamiętajcie, żeby sobie ustawić na lewy przycisk myszki dalmierz, tak wcześniej miałem na prawy, zmieniłem to, jest o niebo lepiej. 5 naboi, daleki zasięg, termowizja szóstka, szkoda, że nie ma ósemki, jest jedynie szóstka, no ale trudno. I antyodbłyskowy. Przejdźmy sobie do kolejnej broni u zwiadowcy, Mini Scout. Jedynie co bym tutaj jeszcze zmienił, bo nie mam maksymalnego poziomu, to tłumik ten ostatni na 30, na lekki tłumik. Oraz zwiększył sobie, znaczy zwiększył, jest taki sam magazynek, ale szybciej będzie przeładowany. I to wtedy nam da max punktów. Czyli ten tłumik 30, lufa wydłużona, naboje 15 szybki, penetrująca i luneta 8. SVDM to jest moja trzecia propozycja, jest to snajperka bardzo szybkostrzelna z dobrymi obrażeniami, ale ja jednak i tak wolę SR-kę. Może przy drugim podejściu skuszę się na tą SVDM-kę. Tutaj polecam ten tłumik 30, ostatni. Później wydłużona lufa, pionowy chwyt czwarty, za 25 punktów, 10 magazynku na szybki, penetrującą amunicję i lunetę piątkę. Przejdźmy sobie do PM-ów i mojego ulubionego SGX-a. Buduję go naprawdę nawet na Sniper Support. Wydłużona lufa, tłumik 25 punktów, długi, 41 naboi, dlatego uwielbiam tego SGX-a, bo porównując go do dwóch następnych PM-ów, które zaraz będą, ma bardzo dużo naboi. Standardowa, niebieski laser, czwórka, znaczy ten czwarty laser i celownik OSA. Jest fenomenalny. Jak ludzie zobaczą moją SCW albo KV9, to na pewno się zdziwią, ponieważ nie mam żadnego elementu podwieszanego. Jedynie zmieńcie sobie tak, na 25 naboi, tłumik 20, żeby nikt nas nie widział, jak do niego strzelamy, a nie słyszał, wydłużona, standardowa i OSA, celownik. Ja wiem, że to będzie miało i tak 27 naboi, SCW 10 bije na głowę oczywiście SGX-a, tak samo jak KV9, ale nasz SGX ma 40 ponad naboi, to jest bardzo dużo. W KV9 robimy to samo, 27 naboi, tłumik 20, wydłużona lufa, standardowa amunicja i celownik OSA. Przejdziemy sobie teraz do kolejnych broni i chyba króla na daleki dystans, czyli KTS-a.
Tłumik 20 standardowy, ciężka wydłużona lufa. Tutaj pionowy chwyt, ale ten za 35 klasyczny. 60 magazynku też szybki, standardowa amunicja, luneta czwórka i osłona szyny. W DRS-ce będzie podobnie, 25 tłumik, ciężka lufa wydłużona. Również tutaj musimy zmienić, ale go niestety nie mam, na 35, gdzie on jest tutaj? 35 klasyczny pionowy chwyt, lekka amunicja, 36 naboi, luneta trójka. I przejdźmy teraz do ostatniej, gdzie to jest M250. Mam go na czwartym poziomie i tu brakuje tylko jednej rzeczy. Tłumik 30, ciężka wydłużona, zamiast dwójnego no to będzie oczywiście pionowy chwyt klasyczny. 50 naboi, standardowa i luneta trójka. Zostały nam już tylko karabiny szturmowe, więc zaczniemy od B36A4. Tłumik za 20 punktów, wydłużona lufa, 36 naboi, szkoda, że tylko 36, ale mamy 100 na 100. Pionowy chwyt, chyba żebyśmy sobie obniżyli na pionowym chwycie za 25 i dali sobie 40 naboi. Penetrująca i luneta razy 4. Następnie przejdźmy do Korda. Bardzo dobra broń jako sniper support, ma prawie zerowy recoil, ale słabą przejrzystość, ale bardzo dobrze działa. Ten tłumik na 20, podstawowa lufa, pionowy chwyt klasyczny, 40 naboi, standardowa amunicja i bez celownika. Pokażę wam, jak to działa. Stoi to w miejscu, dosłownie stoi to w miejscu. O, nawet ja musiałem bardziej przesunąć to, <laughs> żebym zaczął trafiać. I ostatnia NVO. Tutaj musimy sobie dać tłumik na 20 i nie będziemy mieli i 36 naboi. Jeśli damy tam ten tłumik, nie możemy mieć 40. Wydłużona lufa, pionowy chwyt klasyczny, standardowa amunicja i celownik razy 2. To by było na tyle. Mówił do Was Vena. Dzięki, cześć.